Mówiąc w żargonie biegaczy, pomaganie to nie sprint, a maraton. Można powiedzieć, że to bieg długodystansowy. Drużyna Szymona Michałka to wie, dlatego od lat wspieramy ludzi, którzy tej pomocy potrzebują. 9 grudnia przebiegnę dla Janiny 20 km wokół skałki. Za każdy z tych kilometrów będę chciał zebrać odpowiednią kwotę od darczyńców, sponsorów, ludzi dobrej woli. Każdy z Was będzie miał okazję być zaangażowany w wykupienie jednego kilometra mojego biegu. W ten sposób wspólnym biegiem, wspólną zabawą będziemy też mogli pomóc. Bardzo proszę o kontakt wszystkie osoby, które chcą zaangażować się w pomoc dla Janiny. Będziecie mogli wykupić kilometr dla siebie. Dzięki temu zbierzemy dużą kwotę, która pomoże w leczeniu. Kieruję te słowa do wszystkich chorzowian, ponieważ Janina jest uczennicą Chorzowskiej Szkoły Podstawowej, ale ponieważ bieg odbywa się na Skałce w Świętochłowicach, zachęcam również mieszkańców innych miast, w tym właśnie Świętochłowic, o wsparcie tej szczytnej inicjatywy. W imieniu organizatorki biegu, pani Anety Łapskiej-Soboty, wszystkich zachęcam do wzięcia w nim udziału. Będzie wiele atrakcji i niespodzianek. Wszystkich serdecznie zapraszamy.